Wątroba to pierwsza linia obrony przed każdym rakiem. Nie istnieje coś takiego jak przerzuty do wątroby. Wszelkie nowotwory bez wyjątku w pierwszej kolejności zawsze powstają w wątrobie. Niestety badania lekarskie nie są na tyle precyzyjne, aby to stwierdzić. Komórki nowotworowe w wątrobie są odkrywane zazwyczaj w późniejszym stadium i traktowane są jako przerzuty. Wątroba choruje jako pierwsza, ponieważ jest głównym filtrem naszego organizmu i cały syf, jaki dostaje się do naszego organizmu, włącznie z bakteriami i wirusami, trafia właśnie do niej. To dlatego ona jako pierwsza doświadcza mutacji komórek. Ale wcale nie jest powiedziane, że to właśnie w niej nowotwór rozwinie się najbardziej. Rak szczególnie rozwinie się w organach czy gruczołach lub też innych miejscach, które są w naszym organizmie najsłabsze, które są taką naszą piętą achillesową. I potencjał naszych komórek odpornościowych w tym miejscu jest najsłabszy. Czyli innymi słowy można powiedzieć, że najbardziej rak rozwija się w naszym słabym punkcie. Dlatego zazwyczaj uważa się, że to to miejsce jest źródłem pierwotnym powstania nowotworu, a wszystkie inne miejsca to przerzuty, co jest oczywiście nieprawdą. Wątroba to organ, o który powinieneś dbać ze szczególną starannością, ponieważ jeżeli ona przestaje sobie dawać radę, to cały organizm zaczyna cierpieć, a ty możesz stać się po prostu bezbronny.